Dzień dobry, witam w ten piękny, słoneczny, biały, śnieżny poranek na stacji Bydgoszcz Osowa Góra. Jak widać, pełno śniegu wczoraj napadało. Będziemy dzisiaj łapać T L K Staszic. Jak się uda, Intercity Zamojski również. My czekamy na opóźnionego piętnaście minut T L K Staszic, a ja wymyśliłem sposób, jak dostać R P jeden, gdy napadało śniegu. Właśnie nadjeżdża pociąg T L K Staszic, opóźniony około dwadzieścia minut. Śnieg trzeszczy. Jeszcze ostrzegawcze R P jeden, bo zaraz powinien przejechać pociąg osobowy. Bardzo powoli, E U sto sześćdziesiąt zero czternaście. Ależ ten wagon przysypany. Tak prezentował się dzisiaj T L K Staszic. No, sposób na R P jeden nie zadziałał, ale R P jeden i tak było. I właśnie pojechał. Delikatniej zadymie śnieżnej zbliża się Edek asynchroniczny. Pociąg osobowy E D siedemdziesiąt dwa A zero zero trzy. Zatrzymał się na przystanku Bydgoszcz Osowa Góra i rusza w dalszą drogę jako pociąg pięćdziesiąt osiem czterysta siedem do Piły Głównej. Drzwi się zamknęły.
Po całej nocy na bocznicy Polregio w Bydgoszczy mocno się oblodził, a my czekamy teraz na Intercity Zamojski. Sygnał podany dla pociągu Intercity Zamojski. Sygnał S dwa dla Intercity Zamojski wyświetlony i czekamy na niego. Długi sygnał R P jeden baczność i już widzimy Griffina. E U sto sześćdziesiąt zero dziewiętnaście przeleciał w niezłej zadymie z pociągiem Intercity Zamojski przez przystanek Bydgoszcz Osowa Góra.